Można już przejechać wyremontowaną ulicą Grodzką i Kunegundy. U zbiegu tych ulic przy Kocich Plantach powstało również nowe rondo, które usprawni ruch w tej części miasta. W zakres prac wchodziło wzmocnienie podbudowy jezdni, modernizacja kanalizacji deszczowej oraz chodników dla pieszych i budowa nowej nawierzchni. Powstały także nowe przejścia dla pieszych z dedykowanym oświetleniem. Dziękuję mieszkańcom za cierpliwość. Przystępujemy do remontu kolejnych ulic w Nowym Sączu. Przy ścieżce pieszo-biegowo-rowerowej nad Kamienicą zostały zamontowane kosze na śmieci. Podczas ostatniej przejażdżki rowerowej spotkałem mieszkańców, którzy zwracali uwagę na ten problem. Są już nowe ławeczki, a kosze na śmieci zostały zamontowane przy moście siedemsetlecia, miejscu do rekreacji i kładce dla pieszych przy Alei Piłsudskiego. Spełniam Państwa oczekiwania. W sali reprezentacyjnej Sądeckiego Ratusza odbyła się konferencja prasowa, podczas której mój zastępca, prezydent Magdalena Majka, przedstawiła szczegóły dotyczące tegorocznej edycji Bezpiecznych Wakacji. W tym roku zajęcia będą odbywać się w świetlicach środowiskowych, osiedlowych i w Pałacu Młodzieży. Nowością są również zajęcia online. Zapraszam na facebookowy fanpage Poznaj Nas. Znajdziecie tam ciekawe filmy i materiały związane z naszym miastem. Przed nami także turniej e-sport. Więcej szczegółów już wkrótce. Zapraszam do śledzenia strony internetowej Urzędu Miasta oraz fanpage'ów w mediach społecznościowych. Kolejni przedsiębiorcy dołączają do programu Karty Nowosądeczanina. Oznacza to jeszcze więcej rabatów i ulg dla mieszkańców Nowego Sącza. W ostatnim czasie podpisałem umowy z firmami Gusto, czyli American Burger Point, Mago Car, zajmującej się wypożyczaniem samochodów, Imco, producentem odzieży, Niko, producentem obuwia i firmą Barbat, właścicielem sklepu Kraina Snów. Szczegóły dotyczące ulg i rabatów znajdą Państwo na stronie internetowej moja k n kropka p l oraz na moim fanpage'u na Facebooku.
Podczas ostatniej sesji Rady Miasta radni podejmowali uchwały dotyczące udzielenia prezydentowi miasta wotum zaufania i absolutorium. Większość radnych zagłosowała przeciw. Ja nadal robię swoje i pracuję dla mieszkańców Nowego Sącza. To od Państwa otrzymałem największy mandat zaufania, który cały czas realizuję. Dziękuję także konstruktywnym radnym, którzy mnie wspierają. Razem odmienimy oblicze naszego miasta. Za nami dwieście sześćdziesiąty pierwszy koncert u prezydenta. Tym razem w Bazylice Świętej Małgorzaty rozbrzmiały najpiękniejsze arie Ludwika van Beethovena. Oprawę muzyczną zapewniło trio As Sai. Dziękuję księdzu prepozytowi doktorowi Jerzemu Jurkiewiczowi za możliwość organizacji koncertu w Bazylice Świętej Małgorzaty. Jeszcze tylko do szóstego lipca można składać projekty zadań publicznych do budżetu obywatelskiego Nowego Sącza na rok dwudziesty pierwszy. Wartość wszystkich projektów w ramach budżetu obywatelskiego może sięgnąć nawet kwoty trzech milionów złotych. Projekty może składać każdy mieszkaniec Nowego Sącza. Więcej informacji na stronie internetowej w w w kropka b o kropka nowy sacz kropka p l. Kochani, witam wszystkich na sądeckim rynku. Nadzieja jest w Nowym Sączu. Nadzieja jest w Nowym Sączu i nadzieja także przyjechała do Nowego Sącza w postaci Positive Ways. Witam Was bardzo serdecznie w naszym pięknym mieście. Dziękuję za Wasze wielkie serca. Dziękuję, że wykonaliście tak fantastyczną pracę dla nas, dla naszych dzieciaków tu z Nowego Sącza. Naprawdę jesteście wspaniali. Dziękuję Wam bardzo w imieniu wszystkich mieszkańców Nowego Sącza. Nowy Sącz ma energię, Nowy Sącz żyje dzięki Wam. Bardzo się cieszę, że jesteście z nami, że możemy podziwiać Wasze piękne wózki. I jeszcze raz witam i dziękuję wszystkim z nadziei za to, że jesteście z nami i ta nadzieja przychodzi także do nas. Dziękuję Wam bardzo, miłej zabawy, miłych wrażeń. Bardzo się cieszę z dzisiejszego eventu. Nowy Sącz żyje. Kochani, niesamowita energia na sądeckim rynku, wiele koni mechanicznych. Pierwszy raz śmigło w-, na rynku. Bardzo się cieszę, że jesteśmy tutaj razem, że nadzieja jest z nami. Pozdrawiam nadzieję.
Pozdrawiam wszystkie dzieciaki, pozdrawiam rodziców i jeszcze raz bardzo nisko się kłaniam przed chłopakami z Positive Ways. To pozytywna energia, pozytywni ludzie. Dziękuję wam bardzo za wszystko, co dla nas robicie. Dziękuję za to, za te gesty i za to, że tu z nami jesteście. Dziękuję wam bardzo.